Witajcie kochani w czwartym wtorku z trzydziestką w lipcu. Nie zdradzę, co tam na ankietce wyszło. Zobaczycie. Tylko że w sierpniu jest pięć wtorków. A tutaj mamy na razie na pięćdziesiąt procent zwrotu, bo mamy dwie trzydziestki wygrane, a jest zdrapka z numerem siódmym. Zobaczymy, czy coś dołoży, czy będzie po prostu połowiczny sukces. dziesięć, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści trzy, no i szósteczka. A jest jedenastka. Ósemka, dwadzieścia dwa i czternaście. dziewiętnaście, trzydzieści dwa, dwadzieścia sześć i dwadzieścia pięć. Trójeczka, dwadzieścia osiem, szesnaście, na razie nigdzie nie ma wygranej, osiemnaście. Korona też się nie znalazła, dwadzieścia cztery, dwadzieścia siedem, piątka, dwadzieścia trzy również nie, trzydzieści jeden, siódemki nie potrzebujemy, dwudziestki też nie, no i dwunastki, no niestety ta gra bu nie ma. Może karty. Diament klucz, diament banknot, moneta klucz, banknoty sztabka, koniczyna pierścionek, koniczyna walizka, sztabka klucz, no i walizka banknoty, czyli będzie na pół na pół, bo nie wiem, czy tu, tu, tu się chyba nie spodziewam już. pięć tysięcy, pięćdziesiąt, dwa miliony, sto pięćdziesiąt, dwa miliony, pięćdziesiąt tysięcy, dwieście, sześćdziesiąt, dwieście, pięćset, trzydzieści, no i sześćdziesiąt, czyli ta zdrapencja jest pusta. M, M, M z nie wiem czym, M E. To już na pewno jest pusta M E. Dobrze, kochani, czyli takie połowiczne te wtorki z trzydziestką w lipcu.
Bo wygrała zdrapka numer cztery i zdrapka numer trzy, piątka i siódemka puste. Piątka i siódemka puste. Zobaczcie, mamy dwa zwrociki. I to tak nietypowo, bo w zdrapce numer trzy zwrot pod dwoma sztabkami w grze drugiej, a w zdrapce z numerem czwartym to w ogóle jest hit, bo jest zwrot tutaj, w grze numer trzy. Dobrze, kochani, to wtorki z trzydziestką w lipcu się spisały pół na pół, ale jeszcze nie jest źle, bo nie, krzyżówki ładnie w czerwcu dały, więc lipiec tak średnio się spisał. No ale, ale wygrane są, to najważniejsze. No i tutaj mówię, ta ciekawa wygrana w grze trzeciej, w grze trzeciej i w grze drugiej, a nie w grze pierwszej, tak jak zazwyczaj to bywa. Dobrze, kochani, ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa!